Dlaczego kupiłem mojemu 2,5-letniemu synowi za dużą koszulkę właśnie tego zawodnika? Mohamed Salah to człowiek, który przeżył tak wiele, że myślę, że ciężko uwierzyć w to, jak człowiek jest w stanie dźwignąć dużo trudności, jak człowiek jest w stanie wyciągnąć z tego korzyści. Mohamed Salah to człowiek, którego będziemy oglądali tutaj gole, a tutaj będziemy analizowali aspekty techniczne, taktyczne i mentalne, które można od niego zaczerpnąć. Jeśli jesteś związany z piłką, ten materiał jest dla Ciebie. Wierzę, że znajdziesz chociaż jedną rzecz, której nie wiedziałeś i będziesz mógł wykorzystać u siebie w życiu, czy to jako trener, czy to jako rodzic, czy to jako zawodnik. Serdecznie zapraszam. Mohamed Salah zaczynał swoją karierę w Egipcie, gdzie się urodził w 1992 roku. Jego mama nie chciała, żeby grał w piłkę, ale jego dwóch wujków, którzy profesjonalnie grali w piłkę nożną, zaszczepiło w nim miłość do piłki. Jego początki nie były łatwe, natomiast dla niego nie były też trudne w jego świadomości. Pamiętam, gdy moje dojazdy na treningi, gdy byłem jakoś 18-letni zawodnik, dojeżdżałem do trzeciej ligi w Kleszczowie. Była zbiórka o godzinie 15, ja 14:45 wychodziłem z domu, trening był o 17, jechaliśmy półtorej godziny, wracaliśmy około 20:30 czy 21:00 i było to dość angażujące. Myślę, że wielu zawodników już by narzekało na to. Ja momentami w tamtym czasie też. Natomiast Mohamed Salah jeździł na treningi nie godzinę, nie dwie, a 8 godzin. To brzmi nieprawdopodobnie, jednak taka była prawda. Mohamed Salah zaczynał jako obrońca. Dopiero w wieku 14 lat został przesunięty jako skrzydłowy do przodu. Co pozwoliło mu być otwartym na to, co pozwoliło mu przejść niesamowicie wiele trudnych momentów w karierze, żeby dojść do etapu gwiazdy Premier League, który strzelił ponad 200 goli. W tym wątku dowiesz się tego.
Work mentally. The work mentally is much more difficult than you work physically. I work in the gym almost every day, 1.5 hours. Sometimes I go home, most of the time I go home, I work again. But it's so hard to keep working in your mental thing 15 minutes every day. It's so hard. Just you sit with yourself alone for 15 minutes before you sleep or when you wake up, it's much more harder than you do the gym every day for 1.5 hours. Yeah, 90% of my goals was like this or even more. Now you just visualize what you want to happen and you keep repeat it and repeat it and repeat it. Sometimes not working, sometimes it just work. So it's...
Już zadanie mentalne teraz, jako człowiek, który ukończył Uniwersytet SWPS, Psychologia Sportu.
Zadam pytanie, co usłyszałeś, usłyszałaś z tego fragmentu? To wydaje się oczywiste, no przecież to, no wiadomo, że to, ale pracując z zawodnikami bardzo często te odpowiedzi są różne. I to też jest zadanie, co usłyszałeś z tego fragmentu, można go przewinąć jeszcze raz i odtworzyć. To, co ja usłyszałem, to to, że on prawie codziennie, praktycznie codziennie trenuje po półtorej godziny na siłowni, to raz. Dwa, to jest dla niego i tak łatwiejsze niż ta praca mentalna, czyli poświęcenie 15 minut na czy relaksację w formie jogi, czy wizualizację, czyli trening wyobrażeniowy. To jest druga rzecz. I trzecia rzecz, akceptacja tego, że czasem coś wyjdzie, czasem coś nie wyjdzie, czyli trzy takie kluczowe elementy. Andy Robertson potwierdził te słowa, mówiąc, że widzi Mohameda Salaha praktycznie codziennie na siłowni i myślę, że dzięki temu zrobił taki postęp i dzięki temu też jest w stanie być na takim poziomie praktycznie bez urazów. Dba o siebie, pracuje w sposób bardzo często unilateralny, czyli jednorącz, jednonóż. Tu widzimy to właśnie na zdjęciu. W Liverpoolu jest bardzo filozofia mi bliska, czyli są ruchy specyficzne, czyli są ruchy, które uruchamiają poszczególne partie ciała, natomiast te bodźce są często, często zmienne, czyli nie ma takiego klasycznego treningu kulturystycznego, natomiast są elementy i akcenty, które mają spowodować, że ta zmiana kierunku, hamowanie, przyspieszenie ma być po prostu efektywniejsze, ten aparat ruchu ma funkcjonować lepiej. Żeby osiągać swoje cele motoryczne i przekładać je na boisko, potrzebna jest dieta. Mohamed Salah już w wieku 15 lat miał przepisaną dietę, aby nabrać masę mięśniową i niektóre z tych elementów trzyma do dziś. Widać na zdjęciach jego sześciopak czy ośmiopak, natomiast to jest efekt uboczny tego, że ma niski poziom tkanki tłuszczowej. W jego sferze mentalnej w tym wywiadzie na początku powiedział o tym, że te 15 minut jest trudne, żeby faktycznie pracować nad uważnością. I co to znaczy trening uważności? Już dziś możesz rozpocząć taki trening jak Salah, czyli kliknąć medytacja relaksacyjna na Spotify czy na YouTubie i spróbować wybrać pod siebie kilkuminutowy, są takie 5-minutowe, 8-minutowe, 15-minutowe sesje, w których to ktoś prowadzi Cię i Twoim zadaniem jest w pełni się zrelaksować. Trzeba wyłączyć wszelkie telefony, wszelkie telewizory, dźwięki. Najlepiej, żeby założyć słuchawki i w pełni słuchać tego, co się dzieje, wsłuchać się w swoje ciało. Być na chwilę obok innych bodźców. To ćwiczy bycie tu i teraz, to ćwiczy rozluźnienie swojego ciała. Zazwyczaj mówimy nieco wolniej, uspokajamy się i to jest coś, Co pomaga nam lepiej przyjmować rzeczywistość, mniej się denerwować, być bardziej uważnym na to, co się dzieje, poprawiać koncentrację, radzenie sobie ze stresem, naprawdę wiele elementów. Mohamed Salah to stosuje i jest to dla niego skuteczne. Dlatego też taką zrobił cieszynkę. Natomiast warto powiedzieć, że Mohamed Salah, podobnie jak Erling Haaland, stosują treningi wizualizacji. Wizualizacja, na przykład ten gol z Manchesterem City, gdy było kilku przeciwników obok niego, zszedł do środka i uderzył lewą nogą przy dalszym słupku, to jest element treningu wizualizacji. Z takiego treningu korzystają też Jude Bellingham czy Anthony Gordon. Na czym polega trening wizualizacji? Pierwsze skojarzenie to może być wyobrażenie sobie, że strzelam taką bramkę. Natomiast to jest kwestia elementu takiego, że po pierwsze wyobrażam sobie boisko, wyobrażam sobie trawę, korki, w jakich jestem, miejsce, w którym dostaję piłkę, to, gdzie będzie obrońca, to, gdzie będzie bramkarz, to, jak ja się w danej sytuacji mogę zachować, jakie mam możliwości. To przygotowanie do tej sytuacji jest szalenie ważne, bo jak widzimy tych sytuacji, różność tych sytuacji, w których Salah się znajdował, jest bardzo różna. Prawa noga, lewa noga, piłka z powietrza, piłka po ziemi, przeciwnik blisko, daleko, z lewej, z prawej strony. Natomiast są elementy powtarzalne, jak na przykład rzut karny, jak jest noga ustawiona postawna, jaki jest nabieg, jakie jest uderzenie. I to możemy sobie wyobrażać. Ważną rzeczą jest to, że można wizualizować sobie również sytuacje takie jak niepowodzenia, czyli co jeśli ja oddam strzał i on będzie zablokowany, co jeśli oddam strzał, który będzie niecelny, te emocje, które mogą mi towarzyszyć, poprzez trening wizualizacji łatwiej jest sobie z nimi poradzić. Wejście przed przeciwnika to jest rzecz i to uderzenie wewnętrzną częścią stopy, którą można wizualizować. Natomiast warto powiedzieć, i o tym będzie w sferze technicznej, że żeby oddawać tak precyzyjne uderzenia, to trzeba coś jeszcze robić. Ale zanim to przejdziemy do kąciku taktycznego. Mistrz Premier League sezonu 2023-2004, czyli Liverpool Arne Slota. Dlaczego? Dlatego, bo potrafią wykorzystać różnorodność tego oto pana, czyli Mohameda Salaha. Zwróćmy uwagę, że Jurgen Klopp to moja wielka inspiracja i fantastyczny trener. Zrobił z Liverpoolem coś niesamowitego, coś, na co zasługiwali ci kibice, którzy są jednymi z najbardziej oddanych kibiców na świecie. Arne Slot na bazie tego, co zbudował Jurgen Klopp, potrafił zrobić coś takiego, że Ten sezon, jak na razie dla Mohameda Salaha, jest pod kątem liczb naprawdę imponujący. Najwięcej podań w strefę ataku i to znacząco poprawiony element, najwięcej podań w pole karne per 90 minut i najwięcej stworzonych szans Mohameda Salaha. Dlaczego? Przyczyn jest kilka. Z pewnością jedną z nich może być to, że w ataku obok Salaha jest Diogo Jota i Luis Diaz, czyli bardzo mobilni zawodnicy. Z przodu, w środku pomocy jest Szoboszlai, są jakby taka jest struktura tej ekipy ofensywnej, że faktycznie ta mobilność jest duża i to dla Salaha jest szansa do tego, żeby więcej piłkę rozdzielać niż indywidualnie samemu kończyć. Drugi temat jest taki, że obrońcy są przygotowani na to, że Mohamed Salah będzie grał indywidualnie. Trzeci element to może być po prostu jego wiek, to, że już powoli mniej będzie wchodził w dryblingi, a będzie częściej podawał zawodnikom. Warto powiedzieć tutaj o taktyce, bo od początku przecież on gra praktycznie z Trentem Alexandrem Arnoldem. Natomiast to, co się zmieniło, to to, że od dwóch, trzech sezonów Mohamed Salah jest bardziej skrzydłowym niż bocznym napastnikiem. Co się zmieniło w ustawieniu Salaha i Arnolda? Tutaj trzeba powiedzieć, że Mohamed Salah był często w środku, a miejsce z boku było dla Trenta Alexandra Arnolda. Natomiast na przestrzeni sezonów, w tym ostatnim sezonie przede wszystkim, dużo częściej Salah jest człowiekiem, który tworzy sytuację, czyli jest gościem, który jest bardziej szeroko. Trent Alexander-Arnold schodzi często do środka. Ta formacja, ta wymienność pozycji, ten styl gry, który jest aktualnie, nieco bardziej stwarza możliwości do podania i nieco mniej stwarza możliwości do pojedynków 1 na 1. Tu mamy fantastyczną okazję, przykład też jeszcze czwartego argumentu, który powoduje, że Salah więcej podaje, czyli bardzo duży dystans i asekuracja obrońców. Tu mamy przykład Diogo Dalota. Zobaczmy, Mohamed Salah dostaje piłkę, to jest dość daleko od pola karnego. Dalot gra na dystans, Salah jest praktycznie w miejscu, widzimy, on praktycznie tutaj stoi w miejscu. Powoli podprowadza piłkę, patrzy, co się dzieje, robi takie delikatne przyruchy, widzi, znajduje linię podania, podaje do Luisa Diaza zewnętrzną częścią stopy, Luis Diaz strzela gola. Jaka jest puenta? Co można zabrać od Salaha? Spokój. Jak jest możliwość, jak obrońca idzie na raz, próbuje wykorzystać swoją szybkość, próbuje wykorzystać wolne miejsce tu, gdzie odsłania. Natomiast jeśli on tego nie robi, bo często obrońcy mają taką strategię, czekam na ruch napastnika, możemy podprowadzać, czekać na moment jak Torreador, czekać, czekać, czekać i w odpowiednim momencie zagrać. To jest wersja bardzo bezpieczna i dająca bardzo dużo drużynie. Jeśli mamy zawodników kumatych, to takich jakich ma Mohamed Salah, to na pewno może być bardzo skuteczny. No ale Żeby zrobić takie podanie, trzeba móc i umieć podać zewnętrzną częścią stopy, a żeby to umieć, wchodzimy do kącika technicznego. Co łączy Salaha, Davida Silvę i takiego gościa z Barcelony z X-em na pierwszej literce? Otóż łączy ich tak zwana pauza w podaniu. Argentyński trener Angel Cappa powiedział, że pauza w piłce to szybkość. Futbol bez pauzy jest wolny, bo to chaos. Co to znaczy ta pauza w piłce? To jest takie zwolnienie na minisekundę przed podaniem. Spróbujemy to pokazać na tej sytuacji. Mamy Mohameda Salaha, który wykonuje tutaj atak przestrzeni. Otrzymuje podanie prostopadłe, fantastyczne zresztą, i tutaj już większość osób by podało, Keita wychodziłby, co nie byłoby, umówmy się, błędem, bo najprawdopodobniej by też z tego była sytuacja. Natomiast Shaw był zdecydowanie bliżej bramki niż Keita, on się dopiero rozpędzał. Co zrobił Salah? Poczekał, poczekał, Shaw chciał zobaczyć, gdzie jest Keita, na moment odwrócił wzrok i w tym momencie nie dość, że tu jeszcze pojawiła się opcja Robertsona, która spowodowała, że też Shaw pewnie był bardziej na środku, żeby jak coś móc zareagować w jedną stronę, jak i w drugą. No ale to jest ryzyko, bo odsłonił bardziej strefę tutaj do podania dla Keity. Salah właśnie w ten sposób podał i stworzył z tego akcję bramkową i miał asystę. Podobna sytuacja jest tutaj. No tutaj nie miał wyboru, więc jakby ta pauza była automatyczna. On wyczekał tą sytuację, dlatego, bo tutaj nikogo nie ma do podania, prawda? I Gakpo biegnie na gaz, tutaj chyba Darwin biegnie na gaz. To jest kontra z Manchesterem United przy prowadzeniu 2-0. Kluczowa rola jest taka, przecież ten gość, czyli chyba Martinez, może zaatakować Salaha. Natomiast Salah podprowadza znowu delikatnie, wykonuje balans, bo Martinez może myśleć, że on będzie chciał tutaj pobiec. Robi balans schodząc do środka, wyczekuje i w momencie, gdy Gakpo jest blisko, wykonuje podanie i jest zdobyty gol. To jest ważna rzecz techniczna, żeby czekać na moment podania. Myślę, że to jest taki techniczno-taktyczny aspekt. Natomiast jak już mamy sytuację wykonawczą, czyli moment, w którym wykonujemy uderzenie, czyli możemy sobie zobaczyć, tutaj mamy szybkość reakcji, czyli taki aspekt motoryczny przygotowania. Natomiast sytuacja, w której tutaj uderza wewnętrzną częścią stopy. Takich goli Salah strzelił mnóstwo. I niewielu wie, że on, będąc w AS Romie, jako zawodnik, który walczył o tą swoją karierę, pierwsze co zrobił, to zrobił sobie bramkę na podwórku, zrobił takie miejsca, dziury w tej bramce, czy takie miejsca, do których musi uderzać w rogach, czyli w okienku, w lewym rogu, w prawym rogu dolnym i w prawym okienku. I codziennie uderzał wewnętrzną częścią stopy, żeby pracować nad celnością uderzenia. I to jest coś, co możemy zabrać od Salaha, że pracował nad sobą nawet jak już był na tym poziomie, gdzie zarabiał wielkie pieniądze, gdzie już mógł powiedzieć, że już jest kozakiem. Ale gdyby tego nie robił, nie stałby się kozakiem takim, że z 2,5 miliona euro i odtrącenia z Chelsea trafił do Liverpoolu i jest wyceniany, czy był wyceniany na 150 milionów euro. Salah zdobył Ligę Mistrzów i to jest jego jedno z największych osiągnięć drużynowych. Natomiast rok wcześniej, w 30 minucie po starciu z Sergio Ramosem musiał opuścić boisko i Liverpool ten finał przegrał. Ale Salah miał już receptę, którą na przestrzeni lat życie mu podało, czyli co robić, gdy nie jest tak, jak chce. Skupiać się na tym, co zrobić mogę, dbać o jedzenie, dbać o trening na siłowni, dbać o trening mentalny, dbać o trening techniczny, dbać o trening taktyczny, czyli analizować, szukać rozwiązań. I co z tego będzie, zobaczymy. I Mohamed Salah właśnie tego uczy, bo on tego się nauczył, jeżdżąc 8 godzin w Egipcie na boisku. On tego się nauczył, grając na słabym boisku. On tego się nauczył w wieku 20 lat, idąc do Szwajcarii i spędzając tam 2 lata w FC Bazylei i w wieku 23 lat wracając do Chelsea. Chelsea mówi: za słaby, wypożyczamy. Mohamed Salah za słaby w Chelsea w wieku 23 lat. Ile osób by powiedziało, że to już jest za późno? Ile osób by powiedziało, że no nie no, jeśli ma 22 lata, gra w Szwajcarii, to już nie będzie topowym piłkarzem. A ilu piłkarzy by powiedziało, nie no, ci trenerzy z Chelsea to się nie znają, ten to jest zły, ten to jest beznadziejny, przestaje dbać o żywienie, tyle dbałem o żywienie i o trening, nic mi to nie daje, to jakby nie ma co się męczyć. Salah tego nie zrobił i to czyni jego największą siłą. Skupienie na tym, co może zrobić, skupienie na tym, co ma. Salah jest inspiracją moją, myślę, że może być inspiracją dla wielu. Moją ideą jest kompleksowy rozwój zawodników, nie tylko ten stacjonarnie na naszych centrach treningowych w Łodzi i w Sosnowcu, także w formie online, także w formie alternatywnej, bo wiem, że każdy kanał jest dobry do tego, żeby przekazać być może jakąś dawkę inspiracji, dlatego, bo może ogląda mnie potencjalny Salah, a może tata Salaha, a może mama Salaha i wierzę, że to wsparcie, to budowanie Nie narzekamy, skupiamy się na tym, co zrobić możemy, bierzemy odpowiedzialność za to, co się dzieje, jest najlepszym kierunkiem i receptą na to, że nawet jeśli nie osiągniemy sukcesu, to idziemy dobrym szlakiem. Jeśli on dzisiaj nam nie pomógł, to pewnie pomoże za jakiś czas. Trzymam kciuki. Jeśli ten materiał był wartościowy, proszę o kliknięcie lajka. Jeśli, już troszeczkę większa prośba, wierzysz, że następne będą wartościowe, to proszę o subskrypcję i na końcu komentarz. Jestem otwarty na krytykę, jestem otwarty na pochwałę. Każdy komentarz to podbicie algorytmu, za co bym serdecznie chciał podziękować. Dziękuję, pozdrawiam.